Zadanie 14. W kwadracie ABCD o boku 12 cm kwadrat ma bok 12. Nie ma tego na rysunku, więc ja sobie narysuję. Umieszczono czworokąt EBDE, EBFD, tak jak na rysunku. Uzupełnij poniższe zdania. Pole czworokąta jest równe. Gdzie jest to nasze E, B, F i D? No dobra, czworokąt, to jest czworokąt. Widać, że skoro ten duży to jest kwadrat, to tutaj DF jest równoległe do EB, czyli to jest trapez. Tutaj skoro cały bok kwadratu ma 12, to tu musi być 7. Tutaj natomiast musi być 3, tutaj jest 12. No to można by było obliczyć to z pola trapezu, ze wzoru na pole trapezu, czyli to będzie 3 plus 7 na 2 razy 12. No to mamy, tu się pięknie skraca. 3 plus 7 to jest 10. Razy 6 to jest 60. No i jest taka odpowiedź, to jest odpowiedź A. Lecimy dalej. Obwód czworokąta EBFD, czyli tego naszego, jest równy. No to mamy 3, mamy 7. No i to ewidentnie twierdzenie Pitagorasa, czyli będziemy mieć tutaj, zrobimy sobie x, czyli będzie to 12 kwadrat plus 5 kwadrat, bo to są przyprostokątne, bo tu jest kąt prosty i mamy trójkąt AED, jest równe x kwadrat. Obrócimy to sobie, czyli x kwadrat jest równe 144, bo to jest 12 kwadrat plus 25. Pięknie nam się sumuje, dostajemy 169. Po spierwiastkowaniu dostajemy, że to jest 13. X jest trzynastką, no to teraz policzymy jeszcze y dokładnie ten sam sposób. Y też kwadrat, to już może tak od razu napiszę. Y kwadrat jest równe 9 kwadrat plus 12 kwadrat, czyli y kwadrat to jest 81 plus 144. No to tutaj będziemy mieć, że y kwadrat to jest 225. Po uspierwiastkowaniu y to jest 15. No i liczymy obwód, hop, czyli obwód to będzie tu. Obwód to jest suma wszystkich boków, czyli 3 plus 7 plus x, czyli 13 i jeszcze plus 15, czyli to będzie 10, 25 i jeszcze 13, czyli 38. Hop. I to jest 38 cm, czyli odpowiedź C.